30 października gala UFC 267 w Abu Zabi do absolutnej czołówki kategorii ciężkiej postara się wedrzeć Marcin Tybura. Witaj, Marcinie.
Dzień dobry.
Marcin, świetna seria w UFC. Takiej w tej organizacji nie miałeś nigdy. Powiedz, to jest ten twój tak zwany prime?
No tak mi się wydaje, jak wyniki na to wskazują, ja też się czuję bardzo dobrze, więc mogę potwierdzić to moje dyspozycje aktualne, więc myślę, że tak.
Marcin Tybura to zawsze była czołówka polskich zawodników bez podziału na kategorie wagowe, ale wydaje się, że właśnie ten prime przyszedł od kiedy zacząłeś współpracę z trenerem Kościelskim, kiedy dołączyłeś do Ankosu. Zgodzisz się z tymi słowami?
No jak najbardziej, to jest też klub, w którym najwięcej tych zwycięstw w UFC odnoszę. Prezentuje się bardzo dobrze i to jest też duża zasługa trenera Andrzeja i sparring partnerów w klubie. No tak się dogadujemy, to jak wskoczyliśmy na taki wyższy poziom, jakby trener, zawodnik, to jest bardzo duży powód tego, jak teraz moja ta kariera wygląda.
Główne przygotowania oczywiście tutaj w Ankosie, ale też śledząc swoje media społecznościowe można było zobaczyć, że troszkę jeździłeś, między innymi były sparingi w WCA, były sparingi z zawodnikiem, który też zawalczy na tej samej gali z Janem Błachowiczem.
Tak, to jest właściwie jedyne miejsce, w którym byłem poza Ankosem, bo oczywiście tutaj mamy bardzo dobrą ekipkę ciężkich, jest ich coraz więcej. Byłem w WCA, byłem potrenować z Jankiem przy okazji mojego pobytu w Warszawie dwa razy w sumie, no i nie było lepszego momentu na to, żeby stoczyć takie sparingi, ta sama gala, kategoria ciężka, półciężka, plus trochę taki profil zawodników odpowiadający temu, jaki jest mój. Janek odpowiada, ja trochę Glovera, tak Teixeira.
Tak zahaczyłeś o to, że macie tu mocną ekipę ciężkich, półciężkich w Ankosie, tak porównując twojego najbliższego rywala, Aleksandra Wołkowa, do twoich sparring partnerów, no to wydaje się, że warunkami bardzo dobrze przypomina go Michał Andryszak i domyślam się, że to właśnie nowy nabytek organizacji FEN był głównym twoim sparring partnerem.
Michał Andryszak jest moim głównym sparring partnerem od początku mojego pobytu w Ankosie i też prawdą jest, że pod Aleksandra Wołkowa był też najlepszy, bo najwyższy tutaj, najlepiej prezentuje te umiejętności stójkowe. Oczywiście Michał prezentuje cały wachlarz tutaj MMA, ale te stójkowe też na wysokim poziomie, umie wykorzystywać zasięg i też jest takim sparring partnerem, który pomaga, który imituje to, co przeciwnik robi i bardzo mi dużo pomógł w tych przygotowaniach.
Aleksander Wołkow, zawodnik dwumetrowy, tak jak już wspomnieliśmy. Zawodnik, który zawsze był kojarzony jako wysoki, szczupły, z długimi czy to rękami, czy nogami. No ale od pewnego czasu on trochę przybrał na masie, bo podczas walki z Fabricio Werdumem ponad 3 lata temu do walki z Cyrilem Gane 10 kilo przybrał, więc ten jego styl troszeczkę się też zmienił.
Tak, też to zauważyłem, był takim zawodnikiem szczupłym, wysokim, teraz jest tej masy nabrał. Nie wiem, czy on zrzuca jakiekolwiek kilogramy do tego limitu wagi ciężkiej, natomiast rzeczywiście widać, nie wiem, czy to jest tylko taka masa mięśniowa, czy trochę jakby się zapuścił, ale na pewno prezentuje się cały czas na bardzo wysokim poziomie, więc to trudno powiedzieć, jak to wpływa na jego styl, bo aż tak bardzo się nie zmienił.
Aleksander Wołkow to jest zawodnik, który, tak jak już wspomnieliśmy, ma 2 metry, ma świetny zasięg. Ty już miałeś okazję walczyć z zawodnikiem o niebotycznym zasięgu. To był Stefan Struve, który jednak nie potrafił tak wykorzystać tego zasięgu, jak potrafi to Rosjanin.
Tak, to prawda. To jest zawodnik, który potrafi korzystać z tych długich rąk i idzie do przodu, bije te ciosy seriami, te front kicki też ma mocne i też potrafi tam zmieścić bardzo dobrze, więc to faktycznie jest, to będzie największy problem w tej stójce, to ominięcie tego zasięgu i dobranie się do niego, więc to jest też coś, na co zwracaliśmy uwagę.
Walka oczywiście zaczyna się w stójce i wydaje się, że na papierze lepsze umiejętności stójkowe ma twój przeciwnik. Powiedz, na czym głównie się skupiliście, na jakich aspektach stójkowych w przygotowaniach?
No, bardzo dużo skupiamy się na tej obronie, która dziś szwankuje w tych pierwszych minutach walki, zwłaszcza kiedy przeciwnik jest jeszcze świeży i szybki. I to jest w ostatnich moich pojedynkach największe zagrożenie, więc chcemy jak najbardziej tego uniknąć, żeby nie było tych momentów zagrożenia. To, żeby omijać ten jego długi zasięg, to przede wszystkim jest straszenie tymi zejściami w nogi i straszenie tymi zapasami od samego początku, więc mamy kilka takich myków przygotowanych, natomiast no nie mogę zdradzać wszystkiego, wiem, że tutaj może siatka szpiegowska nie działa jakoś specjalnie, ale nie chcę mówić wszystkiego.
Z jednej strony to jest zawodnik, który jest w czołówce kategorii ciężkiej, z drugiej strony od wygranej z Fabricio Werdumem to tak naprawdę on nie wygrywał z kimś spektakularnym w tej kategorii.
To prawda, ale ciągle się trzyma w tym czubie i jest ciągle tam szuka tej możliwości walki o ten najwyższy cel, więc to ciągle jest zawodnik niebezpieczny, no jest bardzo doświadczony też i myślę, że też jest takim poszukującym tego swojego nowego stylu właśnie na to, żeby mierzyć się z czołówką. Więc może być w każdym czasie może być całkiem niebezpieczny i też nie wiemy, co on teraz tam pozmieniał. Z tego, co słyszałem, to się mocno odciął od mediów, od świata i mocno zmienia swój styl, więc też może okazać się niespodzianką.
O stójce już porozmawialiśmy, to przejdźmy do parteru, no bo wiemy, że twoim atutem są zapasy, jest to męczenie często rywala gdzieś przy siatce, a z kolei jedną ze słabszych stron Aleksandra Wołkowa jest właśnie ten parter, defensywne zapasy.
Tak, to jest jego słabsza strona, natomiast też on jakby nie boi się często tej walki z pleców, nawet w niektórych walkach dawał się łatwo przewracać, po to tylko, żeby przeciwnik z góry sobie gdzieś tam z góry próbował go pobić, pokontrolować, natomiast Aleksander Wołkow potrafił wstać, wracał do stójki i wtedy kończył swoich rywali, więc to też nie jest taki, ten jego parter nie jest może mocno ofensywny, ale defensywny może być bardzo mocny.
Twoja ostatnia seria w UFC naprawdę robi wrażenie. 5 wygranych z rzędu, dokładnie tyle samo ma Jan Błachowicz. Myślisz, że wygrana z Wołkowem to jest przepustka do eliminatora?
Myślę, że do eliminatora, tak, bo już się bałem tutaj, że zaraz zapytasz o ten pas, natomiast myślę, że do eliminatora jak najbardziej, bo to ciągle jeszcze trzeba udowodnić tą wartość medialną, podejrzewam, zanim ta walka o ten najwyższe trofeum.
Tak pół żartem, pół serio powiem, że <laughs> chyba trochę musisz się śpieszyć, bo rozmawialiśmy z Janem Błachowiczem. Wiemy, że on też ma w planach w przyszłości pójście do kategorii ciężkiej, być może zwojowanie, zdobycie drugiego pasa.
No tak, to jest jakby tutaj, jeżeli Janek będzie dominował w wadze półciężkiej, to myślę, że to naturalna kolej rzeczy będzie teraz, w tych czasach, kiedy te wycieczki często się zdarzają, kiedy robią właśnie większą furorę takie walki mistrz kontra mistrz i wszystko się w tym życiu może zdarzyć, natomiast ja skupiam się na swoim celu i na tym, żebym to ja dogonił ten pas przed Jankiem.
Marcin, no właśnie, ten pas jest na pewno twoim marzeniem. Pewnie można szukać analogii z Janem Błachowiczem, bo podobnie jak on, ty też miałeś swój gorszy okres w UFC. 2018, 2019 rok, 5 walk, 4 porażki, więc być może napiszesz podobną historię jak Janek.
No, by było super, że Janek to tutaj na pewno jest dużą inspiracją dla mnie, to jak on, wiesz, ja znałem go, trenowałem z nim, wiedziałem, jaki jest mocny, czegoś brakowało w tych pojedynkach i Janek zmieniał, zmieniał, aż w końcu trafił. Wydaje mi się, że ja jestem na tej samej ścieżce i że to może się udać, więc jak najbardziej też tego bym sobie życzył.
Gala UFC 267 w Abu Zabi. Ty już tam walczyłeś dwukrotnie. Powiedz, jaki plan na wyjazd i na aklimatyzację tam na miejscu.
No jedziemy w najbliższą sobotę już na miejsce, także będziemy mieli 7 dni na aklimatyzację. Myślę, że całkowicie wystarczająco, nie ma tak dużej różnicy czasowej, bo tylko 2 godziny, jedyne co zmiana klimatu, natomiast ja bardzo dobrze przechodzę tą aklimatyzację nawet na tej 9-godzinnej różnicy czasu, kiedy do Las Vegas podróżowaliśmy, tydzień wystarczało, więc tutaj nie będzie żadnego problemu.
No i gdyby potrzebne były jakieś mocne sesje sparingowe gdzieś tak w tym ostatnim tygodniu, to na miejscu jest Jan Błachowicz, więc w razie czego już się znacie, możecie razem potrenować.
Tak, to jest fajnie, że te polskie teamy będą na miejscu, że będzie można się wspierać i może pomóc. Podejrzewam, że sparingów albo mocnych treningów raczej razem nie zrobimy, bo jednak to już jest czas, kiedy jakby te ruchy są trochę bardziej nerwowe, jednak potrzebny jest ten sparring partner, który więcej może przyjąć, a mniej krzywdy zrobić niż takie wyrównane sparingi, ale na pewno będziemy razem, będziemy się wspierać i dążyć do tego, żeby we trójkę przynieść te zwycięstwa dla Polski.
Jan Błachowicz mówi, że wizualizując sobie walkę zakłada druga, trzecia runda knockout z Gloverem, a ty takie wizualizacje przeprowadzasz?
Tak, jak najbardziej. To jest bardzo pomocne, to jest coś, że trzeba mieć w głowie cel, do którego się dąży. Ja go mam i też w mojej głowie wygląda tak, że kończę swojego przeciwnika przed czasem.
W której rundzie?
Drugiej.
Poza tobą, poza Jankiem na gali też walczy Michał Oleksiejczuk. Spytam właśnie o szansę Michała, ale też o szansę twoim zdaniem Jana Błachowicza.
Jeżeli chodzi o Michała, mam tutaj mniej do powiedzenia w sumie, bo ja nie śledzę aż tak bardzo tej dywizji, żebym znał przeciwnika Michała dobrze i oglądał jego walki, natomiast z tego, co ja tam się orientowałem, no to przeciwnik jest mocny i nie będzie to łatwe starcie. Na pewno też Michał walczy trochę ze swoimi tymi demonami, no tego, że ciągle musi rozwijać te płaszczyzny parterowe i zapaśnicze, więc no liczę tutaj, że Michał skoczy na te tory, bo naprawdę mocny zawodnik i powinien tam dużo zwojować w UFC. Jeżeli chodzi o Janka, no to bez tutaj sympatii, ze względu na to, że jesteśmy kolegami, to powiem, że też obstawiam tam jego zwycięstwo przed czasem. Myślę, że nie będzie Glover taki łatwy do skończenia, może w tej pierwszej czy drugiej rundzie, ale w trzeciej, czwartej Janek będzie miał cały czas dobrą defensywę parterową, zapaśniczą, szukał tego pojedynczego ciosu na knockout i w końcu go znajdzie.
To jeszcze wrócę, zahaczę do Michała Oleksiejczuka, bo on oczywiście jest troszkę w cieniu waszej dwójki na tej gali, a trzeba przyznać, że to jest chłopak po pierwsze młody, 26 lat, już kilka walk w UFC, z tego co kojarzę, ty w tym wieku chyba zaczynałeś przygodę z zawodowym MMA. Też on, porównując do was ten start w UFC, miał najlepszy, bo to jest rekord 3-2 i jedna walka no contest. W porównaniu do was Janek miał 2-4, ty miałeś 3-3, więc pewnie cała przyszłość przed nim, tak?
No wiesz, to na razie w UFC jedyna taka kariera, gdzie Polak wskoczył i zwojował od razu dywizję, to Asia Jędrzejczyk. Więc wszyscy chcielibyśmy w ten sposób, natomiast są pewne rzeczy, jak chociaż to przystosowanie się do tego światowego poziomu i no to nie jest łatwe, no to nie jest łatwa liga.
Nie oszukujmy się, tam nie ma przypadków, wiesz, że sam dobrze wiesz, że na mniejszych galach może się zdarzać czasami ludzie przypadkowi czasami z tymi wygranymi. Tam już nie ma, tam trzeba naprawdę poświęcić życie i na to, żeby się przygotowywać, żeby wypracowywać tę formę, no i Michał tego szuka i też mu kibicuję.
Otwiera się powoli świat, czekamy na galę UFC w Europie. Ty akurat nie miałeś przyjemności walczyć na gali UFC w Polsce, tak jak na przykład miał Janek, więc domyślam się, że też czekasz i też byś był bardzo chętny, żeby tutaj przed polską publicznością zawalczyć.
No jak najbardziej, to jest coś, nie toczyłem walki przed polską publicznością chyba 8 lat już, odkąd tylko przez 2 lata tej mojej zawodowej kariery, później 8 lat za granicą, więc fajnie by było wrócić i posłuchać tych gardeł polskich krzyczących, bo szczerze powiem, że kibice polscy za granicą, gdzie przyjeżdżają na galę i kibicują, są naprawdę głośni i potrafią dopingować, więc ciekawy jestem, jak to by było, gdyby była cała, cała hala Polaków.
To spytam jeszcze o walkę, o pas mistrzowski kategorii ciężkiej Ngannou, Gane, jak to przewidujesz?
Jakbyś zadał mi to pytanie kilka tygodni, nawet miesięcy wcześniej, to pewnie bym stawiał mocno na Ngannou, ale Gane gdzieś w ostatnich tych pojedynkach udowodnił tą swoją klasę i to, że szybko się rozwija, bo tę przygodę z MMA zaczął stosunkowo niedawno i po tej walce z Derekiem Lewisem stawiam tą walkę dość wyrównaną, natomiast z lekkim wskazaniem na aktualnego mistrza, czyli Ngannou, bo oni by obaj są mistrzami.
Marcinie, dziękuję bardzo, no i miejmy nadzieję, że zarówno ty, Janek, jak i Michał wrócicie z tarczą, a nie na tarczy z Abu Zabi.
Dziękuję bardzo. Tak, tak będzie.